Że piękny, jeszcze zimowy poranku. <laughs> Cześć dziewczyny! <laughs> E, listopad, a już trochę śniegu spadło. Jest całkiem fajny warunek, widoki genialne. Cisnę sobie z dziewczynami na Tatry Zachodnie, na Ciemniak. Tu i spróbujemy zrobić coś, co się wydaje niemożliwe w tych warunkach. Jest okropnie zimno, wieje, ale poddajemy w wątpliwość to przejście. Z Ciemniaka w kierunku Pyszniańskiej Przełęczy. Dobra, szukam drogi. W Ciemniaku przyszły chmury. Jest bardzo zimno. O, niestety śnieg jest totalnie niezwiązany, kopny, jak widzieliście. No i musimy podjąć tą decyzję, że to jest dzisiaj niebezpieczne. Powinniśmy dzisiaj wziąć linę i tutaj popełniliśmy ten błąd. Bo są ogromne nawisy. A z drugiej strony kopny śnieg, który nie za bardzo daje nam możliwość e, pójścia jakby po stromiźnie, bo nie mamy się nawet w co wbijać. Jeżeli śnieg nam wyjedzie, to my jedziemy ze śniegiem, a jeżeli pójdziemy grzbie-, grzbietem, to znowuż nawisy mogą też odpaść i to samo na drugą stronę, więc no nic, no <laughs> piękny dzień w górach wykorzystam na przejście Czerwonych Wierchów, więc jest pięknie. Pięknie, no cudownie, no. Nie ma co się smucić. Lecimy dalej.
dwa tysiące sto dwadzieścia dwa metry. Krze- Krzesanica. Wow. <laughs> Mamy to!
Protège d'un monde aride et sans vie, mais Sanctum n'est qu'un piège dont je m'échappe aujourd'hui. Les ficelles de la connaissance ont tous été détruits, mais au cours d'une transe est venue cette mélodie des montagnes de France qui bordent l'Italie, symbole d'une époque où existaient encore les pays.
Szczyt Czerwonych Wierchów. Kopa Kondracka. Na razie trudności żadne.
Au-delà des collines, depuis le fond des vallées, cette chanson alpine qui me guide vers le sommet.
J'ai convaincu mes pères et certains m'ont suivi. Il y avait même mon frère, sa compagne et leur petit. Par une nuit d'hiver, discrètement nous avons fui pour rejoindre l'univers que les Alpines ont bâti.
Au-delà des collines, depuis le fond des vallées, cette chanson alpine qui me guide vers le sommet. Au-delà des collines, depuis le fond des vallées, cette chanson alpine qui me guide vers le sommet.
Depuis le fond des vallées, cette chanson Roam, row home, we row home, row home, we row. The wind is blowing on these cold, cold grounds. My boots are still roaming on these cold, cold lands. Row home. The blizzard whistling is the only sound. Outside these wooden walls, no soul can be found. Once comes the morning, we'll be mountain bound. May the empire of winds keep us safe and sound. Once comes the morning, we'll be mountain bound. May the empire of winds keep us safe and sound. The weather is shifting on these cold, cold grounds. We'll keep on pushing past these cold, cold lands. Past the mud and the rain, now on snow we stand. Yet still a long way to go on the route we planned. When the weather is shifting, we'll keep on pushing. Are you worthy of the empire of winds? The storms are overwhelming, but we keep on climbing in order to be worthy of the empire of winds.
Mamy to. Sylwia, udało się, żyjemy.